Kończ to! Nareszcie, debilu!
To jest? Brawo!
Panek!
Kuba, bo masz bramkę za sobą.
<laughs> Już ją przypomniałaś.
O!
A ja tu wskakałam. Najważniejszy jest spokój.
Może lubi się porzucać. Za mało mu strzelaliście, to się rzuci sam. Kurwa. O, w drugą stronę.
Nie w to.
Za kogo ja skoczyłem?
Za panka.
Akcja, trzymaj, trzymaj, trzymaj.